Hej, hej, jestem Erykusgaming. Dzisiaj sobie gramy w Robloxa. W Dig It. Dig It. Boże, ciężko tak mówić. Troszeczkę w to grałem. No i mam taką kanapkę. Znaczy nie kanapkę, ale kanapę. Jeżeli ktoś chce taką kanapę, bo kosztuje 256, znaczy 254, to jak na start to spoko pieniądze. Więc no, chcę, żebyście po prostu dołączyli. O, pokażę wam coś. Na prawo mam taba, tak? Ja się nazywam Człowiek Bob, ale dokładnie to ja jestem Erykusek 1, ale nazwa to Człowiek Bob i mam takiego skina. Zapamiętajcie, ptaszek w pół. Niestety tam jest. I no. Możecie sobie w tamtym momencie zatrzymać i no. A my gramy. Lecimy. Coś się dzieje. Kiedyś to inaczej trochę działało. Dostałem wielką puchę za 226, więc te rzeczy będą oczywiście dla was, jak dołączycie tylko do mnie. To od razu wam dam. O. To też, bo to kosztuje 185. Takie bardzo drogie rzeczy to dam dla was. No bo wy jesteście moimi widzami, nie? To ja wam wszystko daję. Na przykład marchewa za 47 to wam już nie dam, bo... No bo tania jest, tak? Tania jest już ta marchewa, tak? Taka bardzo tania. I popsułem sobie scrolla w myszce. Tak, sprzedaj to, co trzymam. O. A pod koniec zobaczycie jakby co ile kosztuje. O! Jest za 30. Nie podoba mi się. Co sprzedamy? Tu odbiorę, tu odbiorę. Halo. O Jezu. O, patrzcie. Otworzę.
A dla was będzie ta paczka. Ona da wam expa i będziecie mogli sobie kupować lepsze tutaj łopaty. Jak mam 7. poziom, to zarobię na to w tym odcinku. Na pewno mi się musi udać. O, widzowie, widzicie to? Brokuły, panie. Widzowie. Znaczy. O, widzowie! 339. To jest dla was, widzowie. Jeszcze się pali, więc te rzeczy są po prostu dla was, widzowie, tak? O, widzowie, chyba coś dla was mam. No, jeżeli to będzie drogie, bo to jest 126, no. Dobra. To będzie teraz na tyle. Ale po tym odcinku na pewno coś nagram. No tego to wam na pewno nie dam, bo to jest przecież słabe, nie? Zwykła śrubka, nie? Więc po co mam wam dawać jakieś śrubki, które kosztują po ledwo 50. Dlatego będę dalej kopać. Cyk. O, telefon. 51, nie. Pluger. Te rzeczy na pewno sprzedam. Dobra. A co jest? Tu nie ma nic. O! Sobie coś się zacięło gra. I to bardzo. Teraz są ścinki duże. No jabłka to wam chyba nie dam. Czekajcie, już 5 minut. Coś się, widzowie, zacięło. Ja tam instaluję sobie grę, bo kupiłem za 100 zł. I na pewno ją będę nagrywał. Bo będzie fajna. O drifcie jakby. Tak tam ona normalnie kosztuje 119 zł. Ja miałem akurat tam 150 prawie. Więc no, kupiłem grę. Jak ją zainstaluję, to będę od razu nią nagrywać. O! I patrzcie. Te rzeczy Te rzeczy, pamiętajcie, widzowie. Tak. Te wszystkie rzeczy. Ale, no. Coś się złego dzieje, widzowie. Ale nie wiem, widzowie, coś się popsuło. Tego wam nie dam. Zapchanie jest. Serio, dołączcie do mnie, to serio wam to dam, jeżeli chcecie. A jak będziecie wiedzieć, że to ja, po prostu napiszcie. Ja wam odpiszę i wam dam te rzeczy. I dla jednej osoby dam... Dla jednej osoby dam dwie rzeczy. Więc... No. <laughs> Lepiej się śpieszcie. To pierwszy, ten lepszy. Jakby tak powiem. No to wszystko jest tanie, widzowie. To ja wam nie daję takich tanich. Ja wam daję tylko jakieś kozackie rzeczy, które kosztują powyżej stówki chociaż. Poniżej stówki to ja sobie będę zbierał. Wow, dostałem skarpetki. Widzowie. Dostałem skarpetki. Jak można skarpetkę dostać? O, czekajcie, widzowie. A bo to jest pod kontrolą, dobra. Tak. O! No i fajnie. I teraz dla was mogę zbierać rzeczy.
9 minut. Ja też jestem, piszę, że jestem AFK, ale tak naprawdę nie. Jeżeli chcecie takie koło, to mogę wam dać, chętnie. No teraz jakaś epicka rzecz, to dla was będzie. Dla was, widzowie. Czyj to tablet? Czyj to tablet? A o. Nie wypił. Znów się gra zacięła. Goldfish. O, widzowie, zobaczcie. Ja wam to daję. Ja wam to wszystko daję. To wszystko po 200 kosztuje, nawet niektóre po 300. A niektóre po jakieś 100. No dam wam tą kartę, no 99, no to w sumie taka stówka. Jeżeli ktoś chce, no to koło mogę dać. Koło mogę dać komuś, jak ktoś chce. Chętnie dam. O Jezu. No się coś zacięło, ale mi każdy się rusza. Trąbkę mogę wam dać. Gigantyczną. Jakbyście chcieli. Więc no, widzowie. Pamiętajcie, co było na początku. Moja nazwa to Erykusek 1. I no. No i wiecie, ja mam niby człowiek Bob. Też. A chcecie puszkę? Nie ma problemu, ja wam mogę wszystko dać. Nawet skarpetki, które... O dobra, nie, skarpetek to już nie. Skarpetki to do sprzedaży. To wszystko sprzedaję, widzowie, bo coś zarobić też, nie? Ale dla was wszystko najlepsze. Żeby nie było. O, tutaj magnesy. O Jezu. Click for a magnet box. Ser.
Oj, widzowie, coś dobrego jest. Bardzo. O! Dla was. 333. To jest dla was wszystko. Te rzeczy, oprócz sera. Ser to wam jest niepotrzebny do życia. Tyle na to. Odbiorę te boksy. No, więc no. Albo dam wam trzy rzeczy. Pokażę wam jak. Dam wam na przykład coś takiego, tą sofę i na przykład puszkę. I jako trzecia rzecz to będą te boksy. To będzie. Na razie już wszystko jest u mnie. A jak będę miał 3000 subskrypcji, no to będę na pewno robił live, ale na komputerze <laughs> niestety. Bo nie umiem. Tu Baldi, no masz. D. Quick. Ale nie, widzowie, ja biorę ten. Fajnie. Zostałem już to. No. Zrobiłem. O! Tak. Siadaj. Siadaj. Co? Może to jest... Nie wiem, ale dobra. No i dobra, tutaj zakończamy film. No i co? Bajejo!